Albo wartość 100 dolarów.
Nazywam się Vadim Makarenko. Przez 23 lata pracowałem w Gazecie Wyborczej. Od zeszłego roku jestem pracownikiem firmy Statista. Tutaj jestem prywatnie, z zamiłowania i pasji. Pomagam kolegom z mediów lokalnych. Po 23 latach w Gazecie Wyborczej, gdzie robiłem w sumie bardzo różne rzeczy, od dziennikarstwa lokalnego przez dziennikarstwo ekonomiczne, aż po dziennikarstwo danych, potrafię przekazać tak proste rzeczy, jak przygotować wykres, jak sprawić, żeby liczby przemówiły. I uważam, że zasadniczo w moim byłym zawodzie dziennikarskim bardzo tych kompetencji brakuje, a koledzy z mediów lokalnych pełnią bardzo ważną rolę na rynku i byłoby dobrze, gdyby umieli takie rzeczy robić szybko i sprawnie. I mam nadzieję, że w tym zakresie mogę im dzisiaj pomóc.